Mikrofon.
Dziękuję bardzo serdecznie, że zostaliście tutaj, dlatego że ja obiecałem, że mimo pogody, mimo sprzeciwów jury, ja wiem, że to jest wielka odpowiedzialność puścić nas w takich warunkach, ale ja powiedziałem, że na własną odpowiedzialność skoczę dla was, dlatego że wam się to należy, za to, że byliście przez te wszystkie lata ze mną, jesteście i przyszliście tutaj, żeby zobaczyć ten skok. Dziękuję wam serdecznie.
Adam Małysz, nasz król! Dziękujemy! Adam, kiedyś, nie wiem czy pamiętasz, powiedziałem ci przed dwoma konkursami, które wygrałeś. Dwa lata temu byłeś trzeci. Rok temu byłeś dwa razy drugi. Teraz czas, żebyś był dwa razy pierwszy. Dla mnie, nie wiem, ale chyba też dla tych wszystkich kibiców będziesz zawsze na tej skoczni numerem jeden.
Dziękuję bardzo, ale to tylko dzięki wam.
Dziękujemy, drodzy Państwo, to był ostatni skok i ostatnie słowo Adama Małysza, naszego mistrza świata.
Szanowni Państwo, wiecie co się dzisiaj stało? Telewizja Polska odwołała dobranockę, żeby pokazać skok Adama!
Odwołali dobranockę, ale myślę, że dzieci się nie obraziły, bo one też czekały. Tutaj też mnóstwo dzieci, a za chwilę Paulino.
Piosenka, która została napisana raz jeszcze specjalnie na tę okazję dla Adama Małysza. Skaczemy dla ciebie, a państwo śpiewają z nami.
Zaśpiewajcie z nami, bracia! I wszyscy ci, którzy są dzisiaj z nami. Adam, Adam, Adam na podium.
Kiedy dla nas lecisz, narty tną na pół, z wiatru i nadziei. No, yeah.
Oszalały flagi, trzymał oddech świat. Tłum na dole krzyczy, że ty jesteś nasz.
Dzisiaj dla ciebie
W górę!
Dziś za ciebie skaczę, każdy z nas. Dziku nieby tobie za dziesięć lat. Co to